Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jędrna i krzepka, schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka.
Latem, zimą na wiosnę i niedługo przerosnę. Mamę, tatę i sosnę. A ja rosnę i rosnę, latem, zimą na wiosnę i niedługo przerosnę. Mamę, tatę i sosnę.
Więc ciągnie rzepkę dziadek nieboże. Ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcię.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie moc. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Przyleciał wnuczek, babci się złapał.
Halo, chcę rozmawiać z dziadkiem. Dziadek?
Mam dla ciebie mnóstwo zagadek! Halo, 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 tutaj dziadek mówi się, to ode mnie czego chce? Halo, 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 tutaj dziadek mówi się, to ode mnie czego chce? Tu Lili, a to kto? Ja Lili. I co? Do ciebie pytać mam ze sto. Dziadziu, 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 czy w niebie płynie czas? Dziadziu, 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 czy anioł skrzydła ma? A dzieci skąd się biorą, co? Te sprawy są za trudne, uwierz w to. Po co jest śnieg? Po co jest deszcz? Czemu na karuzeli nie chcesz kręcić się?
Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydał się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szczeniaczka Mruczka. Przyleciał Mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogę. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu, zaszczekał Mruczek, pomóż nam, Kiciu.
Czarne łapki, szare wąsy, a ogonek biały. Do zabawy kłębek wełny albo nici motek. Ciągle biega i rozrabia, zwiemy go kłopotek. Kotek, kłopotek, pierwszy do psotek. Figluje, rozrabia, ucieka na płotek. Kotek, kłopotek, pierwszy do psotek. Figluje, rozrabia, ucieka na płotek.
Kicia za Mruczka, Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. A na przyczepkę... Pomyliłam się, przepraszam. Były dwie kartki, a są trzy. Więc woła Kicia kurkę z podwórka. Wnet przyleciała usłużna kurka.
Kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżyną wąską. Krzyknęła kurka: chodź no tu, gąsko.
Wąską dróżką przez podwórko idą gąski wesolutko. Każda gęga ka, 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 na śniadanko spieszą się.
Szyję wyciągamy, ogonkiem ruszamy i na gęsich nóżkach idąc się bujamy. Szyję wyciągamy, ogonkiem ruszamy i na gęsich nóżkach idąc się bujamy.
Raźniej gąski się ruszają, gęsi w rzędzie szyk trzymają. Każda gęga, ga, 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 skubać trawki im się chce.
Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian długonos. Fruńże tu, boczku, do nas na pomoc.
Witaj, boczku, klek, klek, witaj nam, bocianie. Łąka ci szykuje, łąka ci szykuje żabki na śniadanie. Łąka ci szykuje, łąka ci szykuje żabki na śniadanie.
Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj,
Przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka, złapała boćka, rzadka to gratka.
Jesteśmy żaby, aby, aby. Jesteśmy mokre, okre, okre. Mieszkamy w błocie, ocie, ocie. I się chowamy, gdy jest bociek. Jesteśmy żaby, aby, aby. Jesteśmy mokre, okre, okre. Zjadamy muchy, uchy, uchy. I mamy bardzo grube brzuchy.
Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
A na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę.
Lata ptaszek po ulicy, szuka sobie ziarn pszenicy. Tu poleci, tam poleci, dajcie jeść ptaszkowi, dzieci. Przecież dużo mu nie trzeba, dość pokruszyć kromkę chleba i rozsypać ją na daszku, mówiąc: to dla ciebie, ptaszku. I rozsypać ją na daszku, mówiąc: to dla ciebie, ptaszku. I rozsypać ją na daszku, mówiąc: to dla ciebie, ptaszku.
Tak się zawzięli, tak się nadęli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicie, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę.